Cześć, hej, witajcie, ja jestem LeSnY i tak na wstępie macie konkursik na włoski Eko. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jest kolejny film z newsami. Naprawdę, ostatni był trzy dni temu i wam się mega spodobał. Teraz dzieje się tyle na tym Movie Star Planet, że to jest porażka jakaś. I mam dla was dobrego i złego newsa. Może zaczniemy od tego złego. Już widzicie na pasku, co się stało z Pixie Star na serwerze U S A. Dzisiaj napisał do mnie Shino, którego bardzo pozdrawiam, bo gdyby nie on, to bym o tym się nie dowiedział. I wysłał mi ogólnie takie oto screeny, ale nie muszę wam pokazywać screenów, bo na nich była właśnie topka. No i widzicie, jakie profilowe ma ta topka. Dark, Jasper, Lock i to jest pozmieniane dla naprawdę dużej ilości osób te zdjęcia. Nie ma Movie Starek, tylko są właśnie te napisy użytkowników, a jest tak dlatego, że te trzy osoby włamały się do bazy Movie Star Planet. Ktoś z Polski, nie powiem kto, dał im link do bazy Movie Star Planet i im udało się właśnie tam włamać. Tam było chyba trzeba podać login i hasło, nie wiem, oni to zrobili. Oczywiście nie login i hasło z Movie Star Planet. No i prawdopodobnie mają teraz dostęp ym, do funkcji moderatorów, mogą prawdopodobnie banować, odbanowywać i robić takie różne rzeczy, ale zrobili coś takiego. Poustawiali osobom z U S A jakieś dziwne zdjęcia i zobaczymy, jak się to rozwinie. Nie jestem pewny, czy oni zmienili kolor skóry dla właśnie Pixie Star, dla Zacka Sky również zmienili, o tak, to jest Zack Sky, a to jest kto? A to jest Holinowa. Tak teraz Holinowa wygląda. Jak widzicie, pozmieniali kolory karnacji dla kont promocyjnych na U S A serwerze. Nie wiem, jak to się dalej potoczy, bo to się wszystko zmienia dosłownie co kilka dni. Powstają nowe programy, włamują się, no po prostu jak ja na to patrzę, to M S P zmierza ku upadkowi, dosłownie. Jeżeli jakaś grupka osób sobie się włamuje do bazy danych i odwala takie rzeczy, no to z Movie Star Planet dobrze się nie dzieje, ale jak będzie się coś więcej działo, to będę was informować. A teraz przejdziemy do trochę bardziej pozytywnego newsa. Kilka dni temu napisała do mnie osóbka o tym, że dostała bana na konto. Tak, wiem, że to nie brzmi pozytywnie, ale zaraz będzie dlaczego dostała tego bana. Dostała ona bana na komputer, na konta wszystkie i było to za używanie Cheat Engine'a, a jak wiecie, Cheat Engine'em robiło się właśnie unikaty. No i na następny dzień, jak ona do mnie napisała, to dowiedziałem się, że zablokowali funkcję robienia unikatów Również chyba mi o tym Shino napisał. Shino to jest normalnie najlepszy informator na świecie, więc już możemy być w miarę spokojni. Z tego co wiem, dla Shino poznikały te klony unikatów. Nie można już ich robić, ale nie jestem pewny, czy one wszystkim poznikały, więc na wszelki wypadek nadal uważajcie. Jeżeli unikaty są jakoś dziwnie u kogoś ustawione w szafie, to nie wymieniajcie się, bo one są przeważnie na pierwszej stronie, ale oczywiście jak stworzy unikaty ta osoba, później zasyfi y, trochę swoją szafę jakimiś ciuchami, no to one się przesuną i nie będą na pierwszej stronie, więc uważajcie na to, sprawdzajcie ustawienia unikatów. Większość już powinna zniknąć i nie można już ich dalej tworzyć, ale jednak lepiej uważać, szczególnie, że widzicie, no teraz została zhakowana baza danych, Movie Star Planet, i na U S A serwerze jest sobie Pixie Star różowa i połowa topki ma jakieś dziwne profilowe, więc porażka, porażka. Zabezpieczenia M S P to jest jakiś żart. Ogólnie jeszcze wspominałem wam o programie, którym rzekomo można dodawać diamenty i starcoinsy. Nie jestem pewny co do istnienia tego programu. Jak wiecie, Shino dość siedzi w tym wszystkim i on mówił, że nie słyszał o nim. Był jakiś inny, ale on ustawiał unikaty również w miejscach, w których one być nie powinny, więc tym właśnie programem też raczej nie powinniśmy się przejmować, ale jednak nadal lepiej uważać, bo nie jestem pewny, czy wszystkie uni z Cheat Engine'a poznikały. Ogólnie jeśli chodzi jeszcze o tą bazę danych, to nie wiem, czy nie powinniśmy się nawet bać, w sensie może nam nic nie grozi, bo te osoby, które się tam włamały, są z zagranicy i nie wiem. Wejdę teraz w High Scores na polskim serwerze, zobaczymy, czy na polskim M S P coś zmieniali, chyba nie. Na polskim serwerze raczej nic nie zmieniali, no więc osoby, które się tam włamały, są z zagranicy, więc raczej w polskim serwerze nic nie będą grzebać, ale jeżeli mając dostęp do tej bazy danych mogą banować użytkowników czy cokolwiek, no to jednak troszeczkę się boję. Chociaż wiem, że raczej oni tam na U S A serwerze się bawią, to jednak troszeczkę się boję, ale dobra, już przejdźmy do maili od was o hakerach, bo trzeba troszeczkę ten odcinek wydłużyć. Jeżeli macie jakieś ciekawe maile właśnie o hakerach lub dziwnych osobach, to e-mail do nich macie podany w opisie lesnihakerzy małpa gmail kropka com. No i zobaczmy, co tutaj jest. Chciałem znaleźć przyjaciela, a tu coś innego wyskoczyło. Profil się nie wyświetlał. To nie wiem, czy to nie przez to, że ym, konto ma właśnie w innej grze. Jak widzimy, tutaj ma profilowe z M S P dwa, więc prawdopodobnie ta osoba nawet w M S P jeden nie gra. Weszłam na horror kawiarnię i widzę to. Właśnie, ja coś słyszałem na live, że jest jakiś nowy gang.
Gang grużek, Boże. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym stworzył swój gang i właśnie może przejmiemy tak Movie Star Planet jakimś gangiem leśnego. Napiszcie, co sądzicie o tym pomyśle. Grużek, o Jezu, a tutaj to w ogóle masa tych grużek jest. Śmiesznie by było, jakby Movie Star Planet zauważyło właśnie te gangi i zaczęło teraz dodawać jakieś stroje. I teraz wszyscy chodzą jako gruszki na M S P. O Boże. O, kolejne gruszki, no kto by się spodziewał. O, kolejne gruszki, no po prostu widzicie, jak ja ym, tutaj ten fajnie się bawię nagrywając tą serię. No gang gruszek, no kto by się tego spodziewał. O, kolejny gang, ciekawy jaki, no grużek, tak. Ym, więc no starajcie się widzowie wysyłać coś, co się nie powtarza, proszę. No kolejny gang grużek, no po prostu kto by się tego spodziewał, a tutaj gang grużek, o ja cię, no nie wierzę, co za nowość. Dobra, zobaczmy, zobaczyłam osobę o niku, okej, no problem, zobaczmy co to za hakerka, gamerka, white hack, kropka nienawiści musi być. Dobra, jednak coś nie działa. Halo, halo, czemu nie działasz? Halo, hakerko, gamerko, no proszę ja ciebie. Gang grużek, gang grużek. Widzowie, czemu wy wszyscy mi wysyłacie gang grużek? Wysłałem do ciebie osobę, która mówiła, że zna twoje chy na M S P, próbowała ode mnie wyłudzić Unii, aj karamba. Albo dripa inka coś tam. Jak jest na odcinku, to zostaw łapkę i suba. Tak, dokładnie widzowie, zostawcie łapkę i suba. Musisz wykonać zadanie. Daj mi jakąś rzecz, to niezłe zadanie. Aha, to jest chyba w ogóle ym, konkurs na moje konto, to nieźle. Inna osóbka wygrała już? Masz jeszcze szansę? W końcu inna osóbka wygrała, czy ma jeszcze szansę? Aha. Boże widzowie, czemu wy wierzycie w takie głupoty? Ja was błagam. Ja was ostrzegam na każdym filmie, a wy dalej jesteście łatwowierni. Jeżeli ktoś wam pisze takie głupoty albo w ogóle, że musicie dać mu coś, to wtedy wam, nie wiem, da hasło do konta. To nie wierzcie w takie głupoty, proszę was. Aż muszę się napić herbatki. Albo nie, bo jest za gorąco, to muszę się napić wody. No, nowy gang, ciekawe jaki, no po prostu to fajnie, fajnie, gruszki. Widzicie widzowie, jak jest jakiś boom na coś, to wtedy dostaję tego maila od dziewięćdziesięciu procent osób. Spotkałem ją na czacie, kiedy z koleżanką mam dziwne zdjęcia i arty. Dobra, zobaczmy. Pozdrawiam Julię i bohatera. Komalionkowa. Hello, Komalionkowa. Kocham moją z... Zygfrydkę? Co? O co chodzi? Zygfrydka. Sorki, to ja rado, dobrze wybaczam. Moje babe mnie nie kocha, a ja jestem w ciąży. Aha, nie wnikam. Ja omijam już te maile z gruszkami. Nudziło mi się, więc weszłam na M S P i łaziłam po czatach i spotkałam dziwną osobę. Weszłam w jej profil i zobaczyłam dziwny artbook. Ale ładny ma elektro. Czy to jest zrobione błędem tylko na Movistarkę? Zaraz się przekonamy. Stwórz nowy look. Aha, dobra. Czyli... Ej, czekajcie. Bardzo możliwe, że to są unikaty z Cheat Engine'a.
Ale one są chyba ustawione w dobrej kolejności, chociaż nie wiem, czy te włoski powinny być za czy przed. Nie jestem tego pewny, wyglądają dość staro. Więc jak widzicie, jeżeli to są unikaty z Cheat Engine'a, a bardzo możliwe, że są, że one wszystkim nie poznikały. Chociaż, czekajcie, ona ma trzynasty poziom. Chociaż nie wiem, skąd ona mogłaby je mieć. Nieważne, czy udajecie, czy nie, czy jesteście tu krótko, czy długo. Ogłaszam strajk przeciwko leśnemu ikonkowi. Tworzymy wielką grupę. Jeżeli jesteście chętni, piszcie... Aha. Strajk przeciwko leśnemu ikonkowi. Aha, to grubo. No więc widzowie, widzicie, niektórym pousuwało te unii z programów, nie można już ich tworzyć, ale wątpię, że te unii, które ma ona na koncie, są legitne, więc uważajcie dalej, jak się wymieniacie, po prostu. Uważajcie, z kim się wymieniacie, bo wiecie, jeżeli ktoś jest uczciwy i był zawsze uczciwy, to raczej nie macie się zbytnio o co bać, jednak szafę warto sprawdzić, ale jak nie znacie kogoś, albo nie ma on jakiejś reputacji, czy nikt wam go nie polecił, to po prostu się nie wymieniajcie dla własnego bezpieczeństwa, bo póki co, jak widać, jeszcze wszystko się nie ogarnęło na tym Movie Star Planet. No więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś ciekawe newsy, to możecie je pisać w komentarzach, jak macie jakieś pomysły na odcinki, to też je piszcie. Jeżeli macie jakichś dziwnych hakierów albo osoby, to lesnihakerzy małpa gmail kropka com. Pamiętajcie o konkursie na włoski Eko, a ja już będę się z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!